Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku, to znaczy dzisiaj będzie taki jubileuszowy odcinek, ponieważ ja na vlogu odcinku 11 prosiłem was, żebyście mi nabili 50 subskrypcji. No i się okazało, że mam aż 51 subskrypcji, więc ja bym chciał bardzo i to bardzo, bardzo podziękować wszystkim moim subskrybentom, że tak się staracie. No i w ogóle, i wreszcie zrozumieliście, co to znaczy dawać subskrypcję. No dobra, no to z tej okazji dzisiaj sobie zrobimy taki odcinek. Znaczy będziemy oglądać moje stare filmy na YouTubie z Minecrafta. Bo w dzisiejszym odcinku sobie zobaczymy, jak ten mój kanał się rozwijał. No dobra, no to wchodzimy na YouTube'a. No i tutaj, jak widzicie, mam już nowe tło, nie najlepsze, ale ikonkę zmieniłem. Jak widzicie, jest taki żółty samochód, ale my się tym dzisiaj nie będziemy zajmować. Wchodzimy w moje filmy. I na sam dół idziemy. Nam... Czekajcie. No to do boju. No, mój pierwszy odcinek. Mój pierwszy odcinek na YouTubie. Uwaga! Czekajcie. Czekajcie. Jezu. Mam straszliwe lagi. Jezu. Mój telefon dzisiaj coś odwala. Jezu. Chyba ma za słaby procesor. Czekajcie. Tak, 480. No i do boju. Jezu. Chyba będę musiał niedługo sobie kupić lepszy telefon. Dobrze mi się umowa kończy. Czekajcie sobie gdzieś tutaj. O!
Cześć, witam Was w Minecraft PlayStation 3 Edition. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przeżyć pierwszą noc. To zaczynamy.
Zapomniałem dodać, że my nie będziemy oglądać całych odcinków, tylko będziemy sobie tak przesuwać. Bo to nam by za dużo czasu zajęło. No dobra, to ile? Dobra, to do boju.
Oczywiście to jest na PS3. Nie na kompa, tylko na PS3. Dobra, mniejsza z tym. Stwórz nowy świat. Nazwijmy go Możemy go nazwać...
Jak widzicie, tutaj całego telewizora nie nagrywałem.
Nazwijmy go Minecraft.
No bo wiecie, byłem wtedy niedoświadczonym youtuberem i jakoś tak ustawiłem kamerę, że po prostu mi tę górną część telewizora nie nagrywało. Ale to są dopiero początki.
Minecraft. Zostawiamy puste. Normalnie. Przywileje hosta. Stwórz nowy świat. I się nam tworzy nowy świat. Tam, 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 tam.
Ciekawie się zapowiada. Czekajcie, pominę trochę. Tak? O, tutaj ścinam drzewo.
I wam zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Tylko muszę jeszcze to wyciąć. Dobra. Patrzcie, czekaj. Nie no, dobra. Ludzi drzew to wam wytłumaczę, ale ładne miejsce mi się wyregenerowało.
Dobra, pominiemy trochę. Nie? Tak?
Gdzieś tutaj będzie.
No, budujemy domek.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
No. To już jest ciekawsza część odcinka. Czekajcie, ile czasu już nagrywam. Jezu, jak ten czas szybko leci.
7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 1, 2. A dobra już. Teraz zrobimy ścianę. Hop, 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 hop.
Hop, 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 hop. <laughs> Jezu, wy słyszycie te pstrykanie tych klawiszy? Odpada. Jezu. Stare czasy mi się przypomniały.
A dobra, jeszcze
Ale nie, całkiem nieźle mi szło.
i trochę tych desek tutaj.
Może wideo nie jest na najwyższym poziomie, ale całkiem nieźle według mnie.
O, idealnie. Teraz...
No.
Nie!
No.
Też kijem.
Dobra. O, tutaj już domek buduję. Dobra, pominiemy to. No, tutaj coś w piecu robię. A, węgiel tworzy. Dobra, rozumiem.
Jezu, jak tu ciemno.
No ciemno, ciemno.
Już noc? O, już się robi noc. To tylko sobie domu siedzę.
O, robi się noc.
To będzie ciężko. Może... O, już noc, już księżyc.
Dobra, pomijamy trochę.
Pamiętajcie. No to pamiętajcie.
Czekajcie. Ile już? Czekajcie. O, 6 minut. Dobra, no to był pierwszy odcinek. Teraz sobie damy taki, nie wiem. Dajmy sobie... O, jeden z tych pierwszych odcinków, to dajmy sobie ten. O, z Minecrafta, moje początki.
Cześć, witajcie w moim czwartym odcinku z serii Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moją kopalnię i jeszcze coś, ale musimy się przespać.
Jak widzicie, tutaj tak głośno nie mówiłem jak teraz na odcinkach. Bo po prostu ja byłem daleko od kamery, a kamera tak dobrze nie wychwytywała głosu.
O, jest dzień. No to teraz wam pokażę.
No i ale na szczęście...
Ostatnio, gdy chodziłem po pustyni, znalazłem takiego fajnego psiaka.
O.
Ale na szczęście miałem kość i dodałem takiego pieska, który sobie ze mną chodzi. Widzicie? A, tam się widzicie, chodzi sobie. I właśnie, gdybyście mogli, napiszcie w komentarzach, jak mogę to nazwać. A właśnie, a ty pilnuj domu.
O.
Dobra, ale mniejsza z tym. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moją kopalnię, którą znalazłem, gdy kopałem ziemię.
Dobra. A to jest ten odcinek, w którym idę do kopalni.
O, ocelot.
Tak naprawdę, no.
Cześć, ocelocie.
A, cześć ocelocie, Boże. Jakiego ja miałem kiedyś bzika na punkcie Minecrafta. Teraz to już gram albo w Need for Speed, albo w Uncharted. Takie bardziej męskie gry.
No, jak widzicie, to jest moja kopalnia.
Ale też sobie warto poprzypominać te czasy, w których się nagrywało Minecrafta.
Tylko niestety wszystkie rudy żelaza z niej wykopałem.
Już 8 minut, Boże.
Ale właśnie dzisiaj zrobię coś takiego, że trochę przedłużę, czyli tak, no przedłużę ją. Czyli będzie taka trochę dłuższa.
Stać! Patrzcie, co zauważyłem. Jak widzicie, tutaj są porozrzucane moje różne rzeczy. Tam jest stoi takie małe radyjko. Tutaj jest jakaś moja legitymacja. Tutaj jakieś etui od tego, od tableta, ale już go nie mam. Ale niezły bałagan zrobiłem, Boże.
Dobra.
Teraz to o wiele inaczej wygląda.
Teraz wam pokażę całość, tylko że to jest właśnie taka Kopalnia.
Jezu, jak ja ustawiłem kamerę.
Nie taka wielka.
<laughs> Elfciego, ustawianie kamery, normalnie.
Pokażę.
Łapka w górę za to.
Tędy.
<laughs> Jezu. Ale ze mnie był kiedyś Janusz. Janusz ustawiania kamery byłem. Oczywiście ja nie chcę obrażać żadnych Januszów, tylko po prostu tak się mówi. Kiedyś tam byłem Januszem ustawiania kamery.
O i wszystkie te tunele podkrywałem. Może nie wszystkie, ale...
Czekajcie.
O, widzicie?
No już 9 minut, dobra.
Tutaj tak trochę odkryłem. O, widzicie? To sobie tak trochę pokopię tutaj. Może się na coś fajnego napotkam. Może na rudę żelaza. A może jakaś kolejna jaskinia.
I zaraz uwaga.
Tylko sobie... No, lepiej.
Dobra, pomińmy trochę, bo tu już... O tak. I co my mamy? Uwaga, magia.
Jezu, co to było?
O.
A, głód, dobra. Jezus Maria, zapomniałam o tym.
No. Zapomniałem, ale sobie przypomniałem.
Myślałem, że coś mnie atakuje, ale jakiś super kanion znalazłem. Ile tu żelaza?
To nie jest kanion, to jest...
Naprawdę nie spodziewałem się tego.
Jezu, ja się tak chyba podjarałem, że te nazwy pomyliłem.
Tylko sobie tylko wykopię tą rudę żelaza
Jezu, jak ja się kiedyś jarałem na punkcie żelaza w Minecrafcie.
i potem pójdziemy. Jak tego dużo.
Kiedy to było? Rok temu.
Będę bogaty! Juhu!
Bogaty. W sumie...
Naprawdę się tego nie spodziewałem.
Bogaty to aż taki nie jestem bogaty. Chyba bardziej by tutaj pasowało słowo szczęśliwy.
Ale dobra. Tu jeszcze jest ruda żelaza.
Jezu, jakieś naprawdę kiedyś jarałem.
O.
Ja przepraszam za te słowa, ale kiedyś to inaczej się jarałem Minecraftem niż teraz.
Kilof mi się skończył, ale wiem. Dobędę tą rudę złota. Dobrze stworzyłem żelazny kilof, bo tylko nim albo lepszy można wydobywać ten rodzaj rudy.
Sorry, się tak wyrażam, ale... Piękne czasy. Nie, czekajcie.
A nie, to nie to było.
Dobra, pomijmy trochę ten film, bo w sumie... No, kopię żelazo. Dobra, pomijamy. Nie ma lipy.
Ale jak tu fajnie, o, jeszcze to wezmę. Przepraszam, ale tu nigdy nie widziałam tak dużo żelaza.
Tak, jasne, pewnie gdzieś widziałem.
Ale będzie dużo przetapiania.
No. To akurat dobrze powiedziałem.
Jeszcze tylko to wezmę. A jeszcze mi tylko 6 minut zostało.
Już 11 minut.
Dobra, to ja już lecę, później sobie to odwiedzę poza wizją. Tylko gdzie to było?
Ej, chwila, chwila, tam dalej coś było, tam był jakiś strumień. Czy jakaś woda.
Nie, chwila, gdzie to było? Nie tam?
A dobra, kiedyś tam pójdę sobie prywatnie.
A tam to było, dobra. Już tylko tak wyjść.
Aha, idę, idę i co? A, no to jest ta woda, do której tam wchodziłem, do tej kopalni.
O, tam jest jeszcze ruda.
Aha, już rozumiem, o co chodzi.
Żelazo to sobie wezmę. Ach.
Myślałem, że to jest coś innego. A, czyli to jest ta sama droga. O, żelazo, wykopię.
Lol. Dobra, już za niedługo będziemy musieli kończyć odcinek.
Jezu, trochę to potrwa. Ach. O! Zaraz stąd wyjdę.
Pominimy to i co mamy?
No.
A moje plony, dobra.
Czyli nic się nie zmieniło. Budka ta sama. Tylko kopalnię stworzyłem. I pamiętajcie, żeby w komentarzach napisać, jak się ma nazywać. Pamiętajcie o tym. No dobra, no to w tym odcinku no to byłoby na tyle. No to pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i mam nadzieję na pozytywne komentarze. Do zobaczenia. Pa!
Ile? O, już 13 minut. Czekajcie, co jeszcze możemy zobaczyć? Jakiś taki... Nie no, w Minecrafta to dużo rzeczy takich. Obejrzeliśmy sobie takie dwa początkowe odcinki. No. No dobra, no to w tym odcinku byłoby to już na tyle. No to pamiętajcie, komentujcie, subskrybuj... Co ja gadam? No dobra, ale czekajcie, czekajcie, bo mam dla was ważną informację, bo ja stworzyłem nowe intro i outro, nie wiem, jak to się poprawnie wymawia. Ale mam dla was takie zadanie. Ja dodam do tego odcinka te nowe intro i nowe outro i wy mi pod komentarzami napiszecie w skali od 1 do 5, jak wam się podoba te intro i outro. No, więc pamiętajcie o tym. No dobra, no to trzymajcie się. Piona!
Gata mi liga mais tarde em balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga mais tarde em balada, quero.